Ale ja się będę odchudzać do ślubu.
Odchudzać? No i tu jest problem, dziewczyny, bo teraz tak, jeżeli ty chcesz schudnąć bardzo dużo, no to wtedy weź pod uwagę to, że będą ci się podobać zupełnie inne suknie na twojej sylwetce. I jeżeli tak to ma wyglądać, to wybieraj suknię wtedy, jeżeli będziesz już miała upragnioną wagę. Może czasami zdarzyć się tak, że będziesz musiała kupić suknię dostępną w salonie, ponieważ nie zdążymy jej sprowadzić. Natomiast jeżeli jesteś pewna tego wyboru sukni ślubnej w tej sylwetce, to my zamawiamy suknię, robimy kolejkę u producenta, a twoje wymiary pobierzemy kilka miesięcy przed ślubem i wtedy suknia jest szyta na szybko. Ale musisz mieć taką świadomość, że suknia wtedy przyjdzie miesiąc przed ślubem i wtedy dopiero będziemy wykonywać przymiarki. Może to wzbudzać stres, no musisz być na to przygotowana. Także jeżeli się odchudzasz, to najlepiej przed wyborem sukni.